Witajcie po wakacyjnej przerwie, wracamy pełne energii. Jesteśmy opalone trochę, nie?
Nie, ja jestem blada, ja nie byłam nigdzie na wakacjach.
Ja byłam tydzień nad Morzem Bałtyckim, wspierajmy polską turystykę.
Od czego dzisiaj, Dorota, zaczynamy?
Zaczynamy od y, ciastka sablé. Co to jest w ogóle to ciastko sablé? Może przybliżymy. To się wywodzi w ogóle z, z kuchni francuskiej, to ciasteczko, y, jakby tam y, swoje początki ma. E, to jest kruche ciastko maślane, y, które składa się z czterech składników. Mąki pszennej, cukru pudru, masła, soli. Nie boimy się soli do słodkich wypieków oraz żółtko.
I żółtka.
W niektórych przepisach jest też e, porcja mąki migdałowej, która w części zamieniana jest.
To już można e, dowolnie modyfikować, to jest taka baza i takie ciastko jest idealne jako taka podstawka do monoporcji, którą zrobimy w kolejnym odcinku, więc musicie sobie zanotować, obejrzeć e, dokładnie ten przepis, e, bo jest naprawdę rewelacyjny. Zaczynamy od, zaskoczę Was, od miękkiego masła. Nie dodajemy tutaj zimnego masła, tylko miękkie, już ocieplone w temperaturze pokojowej, wcześniej wyjęte. Do tego cukier puder i mąka
Warto ten cukier puder wcześniej przesiać, żeby on miał właśnie taką lekką strukturę. Mąka pszenna.
i sól. Sól w tym ciastku to podstawa, naprawdę.
Tak.
Słodkie, z delikatnym posmakiem soli e, robi naprawdę robotę.
Soli.
Dobra.
Podkręcę jakby tą słodycz.
Tak. Ucieramy na wolnych obrotach, żeby Wam się zrobiła taka konsystencja piasku, a później dodamy żółtko. Jedziemy z tym. Dodajemy żółtko na tym etapie i wszystko łączymy.
Widzę, że robimy to ciasto śpiewająco.
I teraz padnie pytanie. Dziewczyny, przecież wy zrobiłyście ciasto ucierane, a nie kruche.
Tak, bo to wygląda jak ucierane.
Wygląda jak ucierane, ale spoko. Tak ma być.
Wygląda jak ucierane, bo masło było miękkie.
Ważne właśnie jest to przy tym cieście, żeby nie było widać kawałków masła. Ok.
Musimy zawinąć je w folię spożywczą, inaczej stretch i włożyć do... My włożymy do zamrażarki.
I schłodzimy. Szokowo, że tak powiem. Możecie też zrobić sobie to dzień wcześniej i włożyć do lodówki i w kolejnym dniu rozwałkować.
Zobaczcie, ono jest faktycznie bardzo luźne, ale w smaku, jak sobie spróbujecie, wiem, że surowego się niby nie je, ale jak sobie spróbujecie, to ono ma taką y, piaskową konsystencję.
Tak, bo w ogóle sable po francusku to piasek. No.
A jeszcze tu? A, to już sobie.
Mmm, naprawdę?
No, ma.
Ma.
Dobra. I tak przygotowane ciasto włożymy do zamrażarki, a później będziemy rozwałkowywać. Delikatnie schłodzone, możemy rozwałkowywać. Przygotowałyśmy tutaj dwa arkusze papieru do pieczenia. Będziemy rozwałkowywały między arkuszami, żeby nie podsypywać mąką. Jeśli ciasto jest za twarde, spokojnie. W temperaturze pokojowej za chwilę w czasie wałkowania Wam się poluźni i ociepli. I co jest najważniejsze? Widzicie te zagięcia. Widzicie, kamera pokazuje wszystko. Musicie nie doprowadzać do takich sytuacji. Jak się tego pozbyć, podnosicie papier, naprężacie i delikatnie o. Bo jeżeli zostawicie takie zagniecenia i włożycie później e, ciasto do piekarnika, to Wam po prostu e, wyjdą takie zagniecenia. No już, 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 już. Mamy?
Tak, mamy to idealnie rozwałkowane ciasto.
Ideolo!
Tak ma wyglądać, bez zagnieceń. Teraz ciasto wkładamy
do zamrażarki. Musi być twarde, taki dysk, więc najlepiej właśnie pod matę podłożyć sobie deskę i z tą deską przełożyć do zamrażarki, a później będziemy wykrawały dyski. Ha! Mamy schłodzone, proszę bardzo. I działamy szybciutko.
Zdejmujemy arkusz i wykrawamy ringiem kółeczka. Oczywiście, jeżeli w domu nie macie ringu, możecie to zrobić szklanką. Ważne, żeby ta krawędź była ostra.
Delikatnie podważam sobie.
Mogę jeszcze Ci poprawić. Proszę. O.
I mamy gotowy pierwszy. I teraz taki trik. Bardzo często pytacie na różnych forach, piszecie do nas, jak zrobić, żeby na ciastku była taka krateczka. Bardzo często to jest na monoporcjach. Pewnie wiecie, o co chodzi. I co zrobić? No mamy tutaj takie maty silikonowe, tak zwane maty perforowane. Jedna jest na dole, a drugą przyłożymy ciastka i włożymy dyski do piekarnika. I to spowoduje, że w trakcie pieczenia powstanie Wam ta krateczka.
Piekarnik nagrzewamy do stu siedemdziesięciu stopni, funkcja góra-dół. Ciastka będziemy piekły dziesięć dwanaście minut, co jakiś czas, już pod koniec pieczenia możecie podnieść matę i sprawdzić, żeby Wam się nie przypaliły. I ważna uwaga, yy, wszystkie dyski muszą mieć yy, taką samą grubość, bo jedne Wam się po prostu spalą, a drugie się nie dopieką. Dobra, tak wygląda, działamy.
To co? Pieczemy.
Proszę bardzo, ciasteczka wypieczone, gotowe, zobaczcie, jest krateczka piękna. Na to teraz aż się prosi nałożyć monoporcje, które przygotujemy dla Was w kolejnym odcinku. Będą truskawkowe z białą czekoladą, więc musicie zostać z nami i zobaczyć odcinek za tydzień.
Jeszcze chciałam podkreślić, że wypiekłyśmy sobie wcześniej zupełnie innego kształtu. Tu akurat mamy ze skórką pomarańczową, więc możecie aromatyzować wasze ciasteczka. E, zobaczcie, fajne, kreatywne.
Z kolei te małe są idealne do tego, żeby udekorować też monoporcje takimi malutkimi ciasteczkami, więc tutaj możliwości macie wiele.
A jeżeli chcecie poznać więcej przepisów na monoporcje, to już niebawem wydasz, wydamy naszego drugiego e-booka z przepisami właśnie na takie słodkości, więc śledźcie nasze kanały na social mediach, bo tam pojawi się informacja o sprzedaży.
A po więcej przepisów zapraszamy Was również na naszą stronę domowe myślnik wypieki kropka com. Nie przedłużając, kończymy. Dziękujemy Wam bardzo. Fajnie, że wróciłyśmy, prawda, Dorota? Że mogłyśmy w końcu coś nagrać dla Was.
Tak, tęskniłam, tak.
Yy, dobrze, to my się żegnamy i za tydzień pamiętajcie, monoporcje. Robicie razem z nami.
Pa!